Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z hotelu Mitsis Norida spróbujemy się przejść w kierunku Kardameny. Raczej dojść tam się nam nie uda, ale zrobimy taką wieczorną wycieczkę, nagramy ciekawy filmik, bo tu też jest dużo bunkrów, więc zostańcie do końca, żeby zobaczyć, jak mniej więcej można dojść do tej Kardameny. Oczywiście my tam nie dojdziemy, ale zobaczcie, bo w wczorajszym odcinku, zobaczcie, my byliśmy dokładnie na tamtym końcu wyspy. Wam to dokładnie teraz przybliżę, widzicie? Nie oddaję dokładnie kamera, ale my tam byliśmy. Widzicie jakieś stateczki tutaj? Tak, to właśnie tam byliśmy. No ale to jest, mówię wam, 4,5 kilometra. A teraz idziemy zobaczyć, co będzie dalej. Zobaczcie, w drodze w dalszą drogę zeszliśmy tutaj, bo zobaczyliśmy, zobaczcie, takie koteczki. Mamy tutaj raz, dwa, trzy koteczki. Napotkaliśmy tutaj trzy kotki. Zobaczcie, ten jest taki troszeczkę rudy, ten trochę czarny w pasek. A zobaczcie, ta kicia już się tutaj schowała. No chodź. No widzicie, już poszły troszeczkę dalej, a my chodźmy w dalszym kierunku. Tam jeszcze wam pokażę z daleka. Tutaj akurat jest supermarket po drodze, ale zobaczcie, tutaj jest te całe góry, które widzimy. Oczywiście też są wiatraki, a tutaj po tej stronie mamy takie fajne kłady. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Jest ich dosłownie kilka. Jest to naprawdę dobrze. No dobrze, to przejdziemy się teraz dalej. Zobaczcie, teraz zauważyłem, że to jest wypożyczalnia kładów. Można je tutaj wypożyczyć, jak ktoś chce. A teraz możemy iść już dalej. Zobaczcie, nasz hotel Mitsis Norida zostawiliśmy już tam. Zrobię wam takie przybliżenie, myślę, że będzie dobrze, a może takie, o. Tam jest gdzieś mniej więcej Mitsis Norida. O, tam jest taki daszek, zobaczcie, pofalowany. To jest na pewno Mitsis Norida, więc Mitsis Norida jest za nami, a my, zobaczcie, idziemy w tą stronę, zupełnie w innym kierunku. Obok plaży i morza idziemy.
Na razie tylko kawałeczek odeszliśmy od naszego hotelu. No ale zrobimy sobie taki wieczorny spacer właśnie w kierunku Kardameny, żeby wam też pokazać tutaj, jak się tam idzie. Zobaczcie, czy wy to słyszycie? Słychać cykady. My sobie dalej idziemy od hotelu, a tam zobaczcie, mamy pierwszy bunkier od hotelu. Zobaczcie, tu pierwszy, numer 1, napotkaliśmy już bunkier. To, co wam mówiłem, tutaj jest ich dosyć sporo. To jest z drugiej wojny światowej. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. O, już wszystko tutaj zardzewiałe. No dobrze, to idziemy teraz dalszą drogą. Zobaczcie, jak samolot ląduje. Wam to powiększę 10 razy jest. Udało się uchwycić, zobaczcie. Ląduje samolot. To jest tutaj, zobaczcie, ląduje. Zaraz wam go pokażę. O, zobaczcie, ląduje. I zaraz będzie lądował na lotnisku w Kos. My też tak lądowaliśmy dokładnie tak samo. O. I teraz za chwilkę będzie lądował. Musimy się tu przesunąć kawałeczek. O, już tutaj, już i już schował się za górami. No ale i tak zobaczyliśmy lot samolotu, więc możemy iść dalej. Tam widać jakąś ulicę. Wam przybliżę tutaj niedaleko nas. Widać właśnie jakąś ulicę. A my ciągle idziemy wzdłuż plaży. Tam jest taki statek. Podpłynął tutaj tuż pod plażę. Oczywiście góry tureckie tutaj widać. Tam jest góra, na którą wchodziliśmy wczoraj. Teraz zdecydowanie lepiej ją widać. Tutaj mamy dużo jakichś domów. O, całe okolice, nawet na tej górze też są domy. Jutro podobno na Kos ma być bardzo wietrznie w sobotę i niedzielę. Dlatego ja się też z tego powodu bardzo cieszę, bo są duże wtedy fale w morzu, a ja bardzo uwielbiam, jak są takie duże fale.
Więc no to jest troszeczkę plus. Oczywiście dużo do pokazywania wam w tym hotelu. Jeszcze. Ciągle idziemy sobie plażą. Tam też już widać jakieś pierwsze leżaki. A tutaj ciągle dużo głazów. Zobaczcie, jak te fale uderzają. Co prawda dzisiaj są niewielkie, ale uderzają troszeczkę w te kamienie. Tam wam pokażę, że są domki na tej górze. Dokładnie na tej. Tu też jest ich właśnie dużo. Zobaczcie w ogóle, ile drzew jest na tej wielkiej górze. No naprawdę sporo. Teraz się bardzo duży wiatr zebrał, że naprawdę trochę wieje. Zobaczcie, a my dalej sobie idziemy przy plaży i przy tym wszystkim. To jest ten statek, który wam niedawno pokazywałem. O, teraz zobaczcie, samolot, kolejny samolot leci. Uda mi się go uchwycić. Zobaczcie, jak leci tutaj. Udało mi się go uchwycić, ale to musiałem zrobić duże zbliżenie. O, zobaczcie, jak leci. Na niebie się utrzymuje, jest mało widoczna, ale jest. To najważniejsze. Za chwilkę będzie przelatywał nad miastem. Zobaczcie, już jest tuż, przelatuje nad morzem. Zobaczcie, ale to ładnie wszystko wygląda. Zaraz go zobaczymy. Zobaczcie, zobaczcie, już tutaj to jest ciężkie, tak wiecie, tą kamerę trzymać dokładnie, ale zobaczcie, jak on leci. Już praktycznie ląduje, ale pokażę wam końcową drogę. O, już zapala światła, ląduje. Teraz ląduje, zobaczcie, już jest tuż nad horyzontem i zaraz pewnie będzie się chował już za drzewami. Papa samolocie. I samolot już wylądował, a my dalej idziemy. Pokażę wam, ile jesteśmy już od naszego hotelu. Wiecie, to jest zbiórka tamtych wszystkich budynków, czyli już kawałek odeszliśmy. Zobaczcie, jakie tutaj dziwne patyczki. W sumie to nawet nie wiem, co to jest. Przypomina to trochę jakiś drewniany stolik. Teraz wam nagram po tej stronie widoki bardzo ładne.
O, w sumie to ja nawet jestem ciekawy, co jest za tą Kardameną, ale do końca nie wiem, bo tam już się nie przeszliśmy dalej, więc może to odkryjemy, a może nie, tego wam nie obiecuję. Jeśli wiecie, co tam dalej jest i byliście już na Kos, to oczywiście piszcie w komentarzach. Oczywiście jak będą uruchomione, włączone. A teraz zobaczcie, bo wiatr jednak troszeczkę wieje, gałęzie się poruszają. Jednak tak jest. Zobaczcie. Słońce już zapewne zaszło. Co prawda jeszcze trochę niebo jest nie tak aż takie ciemne. Nie ma jeszcze księżyca, ale już zaraz myślę, że będzie ciemno. O, tutaj mamy coś takiego. Chyba można tutaj rowery wodne też sobie wypożyczyć. Idziemy sobie dalej obok kolejnej plaży. Bo to jest ciągle cały czas ten jeden kawałek. O, Kardamena jest dopiero tam na samym czubku, więc nie wiadomo, czy nam się uda tam dotrzeć. Raczej są małe szanse. I tak już wam pokazywałem, co tam jest. Także coś tam z tej Kardameny widzieliście w poprzednim odcinku. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście zachęcam go sobie obejrzeć. Jeśli jesteście zafascynowani tym tematem, co jest w Kardamenie. A my dalej idziemy sobie tą drogą nieskończoność. Zobaczcie, tam jest nasz hotel Mitsis Norida, a my ciągle idziemy i idziemy tą samą drogą. Czy wy jesteście w stanie to uwierzyć? No to jest co prawda 4,5 kilometra, tak jak wam mówiłem. A tutaj, o, zobaczcie. Kolejny supermarket, drugi napotkany już na tej drodze. Widzicie, tabliczka supermarket. Tam jest, zobaczcie, jaka ciekawa uliczka. Chyba prowadzi do jakichś budynków, czy też hoteli. Tutaj mamy ten drugi supermarket, co wam przed chwilą pokazywałem tabliczkę.
Zobaczcie, to jest nasza okolica. Jedna góra spotyka się z drugą. Zobaczcie, jak to wygląda. Pierwsza gwiazda widniała już na niebie, się pojawiła. A my idziemy sobie wzdłuż plaży. Zobaczcie, ile kamieni. Coraz więcej. Może, bo już przeszliśmy kawałek od hotelu. To był mniej więcej taki kawałek. O, tam widać cały hotel. Może wam zrobię przybliżenie. O, tam mniej więcej. A te ostatnie światła to jest mniej więcej centrum Kardameny i plaża. O, zobaczcie, jak ktoś wpadł tutaj na pomysł, żeby ułożyć takie tace jako drogę na plaży. Zobaczcie, jaki to ciekawy pomysł. Nie spotkałem się nigdy z czymś takim. Jedna droga ciągle idzie przez plażę. I zobaczcie, jaki schemat. Biało-niebieska, biało-niebieska, czy też niebiesko-biała. Zobaczcie, bunkier numer 2. To jest właśnie on. Teraz zejdziemy z tej strony, zobaczymy wejście, jak on wygląda. Tutaj akurat jest zamknięte to wejście. Te wszystkie bunkry są w miarę podobne. W tym miejscu skończyła się mniej więcej nasza wyprawa. Zobaczcie, tutaj jest napisane Sweet Kalimera. Tutaj są takie apartamenty. O, to są właśnie one. Można je sobie tutaj wynająć na jakiś czas. Przetłumaczono na języku polskim to jest słodkie dzień dobry. Zobaczcie. Teraz wracamy już w drogę powrotną. Za chwilkę Wam pokażę, do którego miejsca dokładnie udało nam się dojść. W sensie takim, że pokażę Wam, gdzie jest Kardamena. Gdzie w przybliżeniu oczywiście, czy ją już troszeczkę widać, czy też nie. Wychodzimy za drzewa i Wam teraz to pokażę. Zobaczcie, to jest mniej więcej w tym miejscu. Przybliżenie Wam zrobię. O, tam gdzie się te światła palą, zrobiłem Wam największe przybliżenie, jakie się da.
Wracamy w tym kierunku, znowu wiatr właśnie wieje. To jest tam, gdzie jest dużo tych budynków. O, to jest dokładnie tam. Także idziemy w drogę powrotną. No dobrze, to może tutaj zakończymy jednak ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Wieczorny spacerek w kierunku Kardameny. Oczywiście subskrybujcie. Jeśli jesteście ciekawi, to zajrzyjcie do poprzedniego odcinka, zobaczyć, jak było w Kardamenie. No dobrze, to widzimy się w kolejnym odcinku na greckiej wyspie Kos. Do zobaczenia!